Jest nowy upgrade do Pixel Gun 3D. To chyba jest piękny upgrade. Może będą kosztować normalnie bronie i dodali takiego Newbie. Newbie spoko bronie. I proszę dać lajka. No. I mi się aktualizuje, poczekaj. Okej, jesteśmy, aktualizujemy się. No, pod tym odcinkiem mi się aktualizuje. Jak zawsze. I proszę dać laja. O, ale to jest piękne. Ale to zobaczcie. Jaka to jest wersja. To jest bardzo piękne. Wiecie. To jest bardzo piękne. No tak, to jest piękne. Kikebany. Ale zobaczcie, jakie... No, ale to jest piękna aktualizacja. No, ale dobra, pa.